Także cześć, witajcie wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony Mietek, witam w serii Na Boćkowie, jest to 62 odcinek. Następnie tego materiału chciałem pozdrowić oraz podziękować za ostatnich 20 subskrybentów tego kanału, a byli nimi Urbexon, Jakub, Mikołaj, Marcin, Felek TV, Teo Mateo, Miś, Janasek, DJ Adamo, Kasperek, Ty, Jamnik, Butelka, Kubuś, Nikola, Hanna, Kasper, Seba, Honda, Klakier Smurf, Bartasz, Matibor i Piotr. Także pozdro do was mordeczki, Wiona, dzięki zostawiliście oczywiście suba na tym kanale. Jeżeli ty chcesz być pozdrowiony oraz wyświetlony na ekranie odcinka, wystarczy zostawić łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, widzowie, zostawiam dużą łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Poprzednim udało wam się dobić 1600 łapek, więc pod tym odcinkiem macie próg łapeczek. No też niech będzie 1700 widzowie, no dobra, 1700 łapek widzowie to w górę to będzie kolejny odcinek. Jak dobijecie 1600 to też będzie spoko, także zostawiajcie łapeczki w górę, to niech będzie 1600 łapek widzowie, to będzie kolejny odcinek z serii Na Boćkowie. Więc zostawić oczywiście trzeba łapkę w górę, no i suba na kanale, musi być widzowie sub na kanale z dzwoneczkiem i musi być status publicznych subskrypcji, także zostawiajcie suba na kanale, łapkę w górę i napiszcie tutaj widzowie na początku tego odcinka hashtag nowy. Oczywiście przypnę wam serduszko, bo na naszym gospodarstwie jest nowy członek, czyli przywieźmy psa ze schroniska, także widzowie mamy tutaj nowego członka na gospodarstwie. Napiszcie hashtag nowy, oczywiście przypnę serduszko. Dzisiaj z nami jest Pipciu, który siedzi prawdopodobnie teraz w kurniku, bo widzę sobie lampę świeci.
Ty, ty, Winkiel, weź mi klin obetnij tutaj, otwórz mi drzwiczki.
Już.
Bo drzwi nie otworzę. O, dzięki.
Witam pana.
Czekaj. No, szczęść Boże, witam serdecznie ciebie.
Widzowie.
Słuchaj, ty nagrywasz czy live'a robisz?
No nagrywa jakiego live'a?
Film.
No.
Na YouTube'a.
No.
No to cześć.
No to witam. Widzowie, chciałbym wam pokazać, jak wygląda tutaj dom tego nowego naszego tutaj członka gospodarstwa.
Słuchaj, jak nazwałeś go? Jonkiel? Czy jak?
On się właśnie, widzowie, nazywa Jonkiel.
Chodź.
Także wam się widzowie podoba tutaj oczywiście imię, to fajnie, no.
Ale rasa to. Słuchaj. Jaka to rasa w ogóle jest? Biało-czarny?
Nie wiem, to jest jakiś taki mieszaniec, widzowie, no nie mam pojęcia, no ja się na tym nie znam, nie?
Ale słuchaj, ale mniejszych nie było? Takiego, żeby do bota wziąć?
No nie, no takiego widzowie widzieliśmy, bo to wiecie, musi pilnować nam gospodarstwa, kury, nie?
Ale ja widzę, że myślę, że będzie z wiaderko jadł jedzenie.
No, coś takiego też widzowie, myślę, że zwierzarka będzie jadł, ale dobra, widzowie, pokażę wam, jak wygląda jego tutaj, jego chałupa.
Słuchaj, ty do worka ruskiego wziąłeś?
Ta gdzie ja go w bagażniku przyniosłem w Citroenie?
Mnie nie było, bo ja wiesz, na balandze byłem.
No to zawsze łazisz gdzieś po miastach.
No jak?
Dawaj tu, widzowie, zobaczcie, taką o widzowie żeśmy mu zrobili tutaj.
Ja. Czego tu dalej naprawione nie jest? To Miatkowski, czego nie zamówiłeś? O, takiego.
Yeah, widzowie, bo to dalej płot stoi rozkraczony. Mieliśmy to zrobić, ale to pies będzie pilnował tych świń, żeby nie pociekały.
Ty, ja myślę, że chyba uciekli chyba w las jedna na pewno.
Zobaczcie widzowie tutaj, zrobiliśmy tutaj o taką obudę, troszkę drewna, tutaj deski żeśmy widzowie pobudowali, na górze żeśmy zamontowali takie drzwiczka
O, pierdziele. Słuchaj.
ze starego kurnika.
Mam prośbę, a skąd ty wziąłeś deski? Chyba myślałem, że wziąłeś z tego, ze skrzynki. Z ziemniaków wziąłeś, tak? Dwie.
No tak.
Rozebrałeś?
No.
Rozebrałeś?
No skrzynkę rozebrałem i tu dziurę z przodu wyciąłem.
A piłę miałeś.
Maja?
A dach z czego zrobiłeś? Z kontenera?
No to ja ze starego, nie, ja wziąłem to ze starego kurnika, to się klapę otwierało i się jajka tam wchodziło do środka.
A cegły?
Jakie cegły to cegły nie?
Jak to pod spodem cegły są pomarańczowe?
A, no to jeszcze z budowy.
Jakiej? Od barka?
Wiatr Jarka Ogarka.
Jak ona dalej stoi.
No stoi i cegły zostałem, to podważyłem i miskę postawiłem ten co jadłem w nocy i tam zawsze...
Aha. No dobra, spoko. Ale <laughs> słuchaj, a po co ty dałeś dwa te pojemniki?
No, bo jedna miska tam gdzie sikałeś w nocy, a druga tam gdzie srałeś w nocy. I to jest ta twoja miska.
To co, mówię, takie brudne będzie jadł?
A ja?
To dobra, to będziesz tutaj pilnował, ja nic nie.
Dobra, ale to coś tak, nie wiem czy Pipcie słyszy, ale to tak śmierdzi tutaj.
To ci może śmierdzić. To twoje może ten, portki stare z 2 lat.
Nie wiem, coś tak mi też... A co to widzowie za jest za jakiś ten, za jakieś wejście?
A, to słuchaj, tam był ten, jak ci to powiedzieć? Taki gościu przyszedł i chciał coś tam próbować drzewo ciąć.
Jak drzewo ciąć, jak to normalnie jakieś ślady są chyba psa.
No to, no to ja nie wiem, no to może...
Czekaj, Dawid, chodź tu.
No co by nie patrzyć, to by nie patrzyć, to tylko jeszcze dzik wyleci z lasu.
Widzowie, to jakaś ziemia jest taka jakby wyryta, tak jakby, wiecie, pies tutaj grzebał, bo trawa po bokach też jest taka, wiecie, powydzierana tutaj, o.
Chodź. Jonki, chodź, weź tu szukaj, szukaj, może coś będzie tutaj.
Johnny, weź to poszukaj, co to chodzi.
Gdzie?
To może ty grzebałeś?
Nie, ja to nic zagrzebałem, no pies tutaj był i pies to widać, widzowie, porobił jakiś tutaj, nie wiem.
Słuchaj. Słuchaj, ten problem jest, że pies nie gadają, właśnie, ten problem jest.
No właśnie nie wiadomo co na nas powiedzieć, także...
Nie czekają.
Właśnie nie wiem, widzowie, ale tu jest tak porobione, wiecie, jak tutaj psy robią, że powydzierali tutaj trawę, nie?
A czekaj. Czekaj, ja przybliżę się do niego, czy coś zrozumie z tego?
Nie no, nic nie gada, ale mówi, że coś w tym miejscu chce chyba tutaj, o.
Ale co myślę, to myślę, coś zakopał coś?
Nie wiem, widzowie, ale to jest takie dziwne tutaj, bo tutaj jest tak jakby ziemia poruszona, tak jakby ten pies chciał tu powiedzieć, że coś tutaj jest w tym miejscu, więc widzowie, będziesz chyba kopał.
Słuchaj. Albo ktoś gruz wywiózł tutaj, o i coś ukrywają tutaj może coś, nie wiem.
Nie wiem, dobra, to słuchaj, ja ci przywiozę taczki, weźmiesz sobie łopatę, o, czekaj, mu piłkę rzucę tam do świń.
A gdzie do świni nie poleci?
Jop. Jep, lasy.
No nie pobiegnie nawet. No nie pobiegnie.
Ty, a czego nie biega? Coś ty mu zrobił? A czekaj, stary, a w drugą stronę gdzieś biegnie.
No nie wiem, coś Nie w tę stronę pobiegł.
To, a, bo wiecie, bo musi się najpierw przyzwyczaić, bo to wiecie, ze schroniska żeśmy go wzięli, nie? To tu wiecie jak jest, nie? Dobra, ja się w dzisiejszym odcinku zajmę wywozem oczywiście naszych tutaj zbiór.
Ty, powiedz widzom, że to my już wszystko zasialiśmy, tylko czekamy na wiosnę, bo tam kukurydzę i soja będziemy siać, tak? Na wiosnę.
Tak, zostały nam tam widzowie dwa pola, dokupiliśmy na live, żeśmy widzowie dokupili dwa pola kolejne z rzepakiem, więc mamy rzepak gotowy. Tak jak żeśmy to chcieli. Dzisiaj widzowie odcinek poświęcam na tutaj sprzedaż naszych zbiorów z tych wszystkich zbóż, więc sobie załaduję, pojadę na handel.
Słuchajcie, chcieliśmy w zimie sprzedać, ale to zależy jaka cena, ale to teraz, czekaj, w jesieni to można jeszcze tam sprzedać, chyba droższa cena jest.
Tak, można, ale to widzę, to nie przeszkadza. Jesień czy zima to i tak, praktycznie będą chyba takie same stawki tych cen, więc wiecie.
Słuchaj, wiaderko jakoś znalazłem, bo to były ziemniaki w środku.
Ja tam mam jeszcze jedno.
A te ziemniaki, to z tymi ziemniakami to nie wiem, co zrobimy, sprzedamy, czy ktoś przyjedzie, ciężarówką weźmie.
Dobra, dawaj tutaj, bo ja twoją furą wyjeżdżam.
Jako furą.
No to będziesz ładował, to byś to zobaczysz, co tam jest.
No czekaj, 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 ja co tu jest?
To ja tutaj wejdę do tego garażu. Cię wyciągnę.
Może koguta znalazłeś?
Widzowie, taką skrzynkę mam tutaj, taką starą, taką skrzynkę, ja to widzowie wyciągnę.
Jaką skrzynkę? Jak to są taczki?
Jep.
To są taczki.
Jep te taczki. O.
A, słuchaj, te taczki, wiesz skąd my mamy te taczki?
Skąd?
To jeszcze z lasu, jak zbieramy odpady, wiesz?
No.
I te taczki coś wywalił, wiesz, czasami takie, wiesz, ludzie są taki chciwi, wiesz, że czasami wywalają, wiesz, niektóre rzeczy, to ja zawsze biorę tam niektóre rzeczy, wybieram.
No wiem, zawsze coś tam przybiera sobie, no, ze śmietnika.
No i takie taczki były zjedzone. Myślę, wezmę. Myślę, że wezmę. No to wziąłem.
O, czekajcie widzowie, o, dobra.
Koło naprawiłem, widzisz, łożysko wstawiłem. Tu trochę, wiesz, tu deskę dałem, podbiłem, wiesz, gwoździami.
No i
Nie no elegancki widzowie sprzęt sobie Pipciu znalazł. No to jest dzisiejszy jego nowy nabytek. Tym dzisiaj będziesz robił.
tylko zależy, co będę robił tym.
Wiesz, jak się w ogóle tym obsługiwać?
No co, mówisz, że to mówisz, czekaj, taki klawisz i to chyba. Czekaj, zaraz to, pyk.
Ale to musisz najpierw, wiesz, wsiąść, nie?
Aha, wsiadamy. Kurwa, jaka skrzynka elegancka.
No. Widzowie, bardzo fajne taczki, elegancki Pipciu sobie znalazł na złomie gdzieś tam, nie, na złomie tam gdzieś w lesie, na jakichś odpadach.
Ja pierdzielę, jaki bieg zajebiście.
No to słuchaj, możesz tam iść i ładować to powoli, wiesz, tam szukaj coś tam, co tam jest, nie?
Jak widzicie, dzisiaj oszczędnąłem jeszcze. Elegancko, niebieską koszulę.
No właśnie, widzę, oszczędniali cię elegancko.
Koszulę dzisiaj brałem elegancko taką fioletową do roboty.
Dobra, słuchaj, to ja tak, to ja tutaj podłączam chyba, podczepiam tutaj w sumie, jak ja to wjadę.
Tylko słuchaj, tam na Kilip to jest jeszcze ten owiec chyba.
Właśnie, ja to muszę sprzedać teraz jechać, tylko nie wiem, jak to podczepić. Dobra, wsiadam do 60. Dobra, zabieraj się do roboty.
Czekaj.
Ja zabieram się do swojej roboty.
Tylko problem jeszcze w czym jest, że to ziajka zostawił na
O, to od poprzedniego odcinka, to chyba ty tam dałeś, nawet nie pamiętasz.
Może ja bym, albo ktoś podrzucił i chciał wynieść może skrzynkę.
Na pewno ty dawałeś. Widzowie, jedziemy posprzedawać tego zboża troszkę, bo mamy tego dużo.
Jo.
Wiecie, jak posprzedajemy, to będzie kasa i będzie, widzowie, można zakupić nowe nabytki. Za niedługo właśnie będzie odcinek z nowymi nabytkami. Ten kto wie, to wie, co będziemy oczywiście kupować. Jak ktoś wie, to może napisać od razu w komentarzu, co będzie nam teraz potrzebne po zasianiu zbóż. Co można zrobić, fajna modyfikacja. Więc oczywiście jak ktoś wie, to może napisać w komentarzu. Ja przypominam widzowie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym odcinkiem. Dobijamy 1600, to będzie kolejny odcinek ze serii na Boćkowie.
No to
Zostawcie od razu łapkę w górę i suba na kanale.
no. To jest najważniejsze na kanale, no. Dobra.
Dobra, to wsiadaj w te taczki, na nas czekasz.
No ja poszedłem te jaja układać, tam dużo lajków ty nie wiesz o tym? Jajków dużo. Strasznie.
A skąd to się nazbierało tyle jajek?
A no jeszcze tam będzie tak z 15 kartonów elegancko.
Jak twoje kury na podwórzu dupy pozamykały.
Tak, chłopie, kurwa, jak jedzenie co chwilę hoduje człowieku.
Dobra, a przyjedziesz tędy w ogóle?
Mam lepiej niż ty. Tędy kurrzutnika.
No.
Chyba taki gruby nie jestem, że ile to myślę, że z metr ma ta taczka, co nie?
Stare, wrzuca cię ma i tragicznie dzisiaj.
A ja no i imprezie byłem, żeby...
Dobra, no to słuchaj, co ja tu mam załadowanego? Owiec, 3 tony. To widzowie, ja to jadę zawieźć na skup.
Zobacz cenę.
Zobaczymy widzowie, ile dostaniemy za to.
Sprawnie z Pitesi. Na skupie zobacz.
No a to w Pitresie będę trwał, w Pitresie to może człowiek kuba w podręczniku może sprawdzić, jakie zadania które jest. Ja jadę na skup, sprzedaję za taką cenę, którą jest, nie będę tam sprawdzał nic. Ty, chłopie, tyle ile dostaniesz kasy, tyle będziesz miał, to wiesz, to się nie ma co przejmować, nie?
Jak mi rzuca tymi kurkami.
Tyle, żeby tylko nas starczyło na nowe nabytki na tej serii, nie?
A nabytki będą, tam myślę. Słuchajcie, jak ta czy seria będzie długo trwała, powiem wam, że trwałoby. To chyba wszystkie te pola wykupimy, czy nawet.
Tak, tutaj widzowie myślę, że to był, mamy 62 odcinek. Myślę, że to jeszcze dłużej by potrwała ta seria, ale myślę, że po tym nowym, po tym następnym teraz tym sezonie co mamy, nie? Czyli wykosimy, wiecie, wykosimy te wszystkie nasze teraz te zbiory. Wykosimy i myślę chyba, że zakończymy tutaj tą serię. Nie wiem, na który to może będzie setny odcinek, może da ramę dojść.
Yeah. Mietkowski, kurwa, klinek mi się zatrzymał.
Jaki klinek?
Stary, taczka mi w ten weszła. W drzewo.
A co, nie możesz wjechać?
Czekaj. Aha, jak w realu jakbyś, wiesz, zajechał i wiesz, i byś nie wyszedł z tymi taczkami wtedy. A ja
Dostałem 3000 dostałem.
Za ile?
No to te 3 tony.
To 3000?
No chyba tak, coś takiego.
Domowej. Dużo nawet. Tylko czekaj, kurwa, ja mogę taczki wyciągnąć coś.
Dobra, teraz widzę, gdzie ja to podjadę. Chyba na przyczepę będę sypał teraz.
Ty, a mogę taczkę podnieść, czy nie, Mietkowski?
A jak?
Nie da się.
Da się.
Ona się z człowieku zaklinowała w drzewie.
Idę zobaczyć.
Czekaj.
Pokaż, coś tam odwalił znowu.
Patrz. Patrz, stary, kurwa, ta taczka się zaklinowała.
Pokaż. Ja, po co ci tak wjechał?
Nie wyjedź stąd już.
Odwaliłeś lipę teraz.
Koniec odcinka, nara.
Ja.
No chyba drzewo trzeba zaciąć.
O! Uuu!
Jak wystrzeliło z torpedy.
Musiałem popchać taczkę. Masz tutaj i ładuj to.
Dobra. A ja po co jak to tu na pewno nic nie ma? Mietkowski.
Jak nic nie ma, jak to człowieku śmierdzi jakimś trupem starym. Z 5 lat.
Ale słuchaj, ja pies ci tego nie powiedział, to skąd możesz wiedzieć?
No ale to widać po nim, że tutaj coś jest. Masz, ładuj.
A to szkoda kurwa gleby niszczyć.
No ładuj, powiedziałem, ładuj, jak nie to zaraz 30 podpinam, sam to załaduję.
To turem? A turem też mogliśmy załadować.
No.
Po co ja ręce będę brudził? Czekaj, jak to się chodziło teczką turem?
A do czego masz ręce? Będziesz ładował i tyle. Ja tutaj podjeżdżam pod autosanki i załaduję pszenicę, to tam ten rzepak załaduję chyba zaraz. Będę wywoził.
Tak, ale to musisz wiaderkami chyba musisz.
A jak?
Ty, to nie działa.
To ci nie działa.
Nie działa mi to, nie chcę załadować mi.
Ja zaraz zobaczę. Kurwa, co nie działa?
Nie da się coś. Stary, taczki się rozleciały chyba.
Pokaż.
Nie mogę coś.
Jep.
O, ty tobie działa jakoś. A to mówisz...
Ile mamy całe? Całe.
Ale kazałeś mi ile? Certer i tak? Czy jak? Czekaj, wjechać nie mogę.
Ej, jak mnie podarło do góry!
Podniosę, o!
O, kurwa, stary, mnie wywróciłeś mnie!
Ja pier...
Co ty odwalasz?
Ty, ale mnie wywróciłeś, stary, nie aż tak. Patrz tu, jak sobie elegancko dowiozę do tyłu. Jep, tym habetem do tyłu.
Mogę to spróbować gnój najpierw załadować, czy da się. A to dalej kazałeś mi ziemię ładować od razu.
Ty, gdzie to wywieźć?
A wywieź, może się przyda pod grunt. To weź tutaj o wysyp, o. Tu gdzieś.
Dobra.
Tu wysyp, to się przyda jeszcze, wiesz, może będzie gospodarkę kiedyś może budujemy, co nie? To w planach.
Jep. Dobra. Patrz, podjeżdżam i sobie klikam elegancko, bo.
A mi to nie działa coś. Czemu mi to nie chce działać?
Ctrl i Y. Dawaj. O.
O, działa, widzowie, kurde, nawet nie skapatałem się. Jak to teraz wysypać?
No to podnosisz myszką. I to, ale musisz dalej wyłączyć, nie? Tym samym guzikiem.
O. Teraz jak?
O, jeb.
O.
Jeb tego habeta.
Ja niedoświadczony nie jestem w tym.
No bo i tam dalej jeść podejść, bo ja muszę załadować ten zboże jakoś.
No dobra, dzięki.
Tylko nie wiem, co załadować. Pierwszy ten rzepak, czy co załadować?
Słuchaj, najpierw, nie wiem, zostaw jęczmień, owies, jęczmień i pszenicę zostaw, bo będzie na kury i na ten będzie, a rzepak nie będę jeść nawet, świnie, nie?
To rzepak? To dobra, to ja rzepak idę załadować.
No rzepak skąd, zobacz jaka cena jest. Dobra, ja ładnie.
Czekaj, bo kurwa wiaderka zgubiłem, tu jest wiaderko. Dobra, to aż jakichś ziemniaków nabrałem, stary, jak sanepid przyjedzie, stary, do tej stodoły naszej.
A co, mają przyjechać czy nie, bo coś mówiłeś mi.
Ja. No, podobno ten gościu, który nam ukradł świnie, jego syn pogroził mi tutaj sanepidem zamówić na nasze gospodarstwo, więc wiesz.
Ale ty byłeś, z kim tam w ogóle byłeś?
No ja sam pojechałem.
A czy ty sam pojechałeś, nie ze mną?
No bo ty nie chciałeś jechać, bo ty byłeś wczorajszy.
No co, <laughs> jakiś wczorajszy człowiek się westchniło go.
No, jak gdzie byłeś?
A tam gadasz, tam byłem. Daleko byłem.
Czekaj, bo ja to nabieram to i to, to trzeba wysypać.
Dobra, wysypuję, ale człowieku, pa, agresję wyćwiczeń Mietkowskiej dzisiaj mysuło to.
Ja, stary, co ja nabrałem? Jaka to jest taka rozpierducha, stary.
Tamtego rzepaku myślę, że będzie z dwukołówkę. Będzie może, myślę, tak będzie dziś tyle, co nie? Czy nie będzie tyle Mietkowski?
Czekaj, bo to jest taka rozpierducha, że ja tu jęczmień nabrałem. Weź ten jęczmień pozbieraj.
I będzie, słuchajcie, jeszcze będzie budowa silosu. Tylko nie wiadomo kiedy, może na zimę? Na zimę nie, bo to nie szkoda jechać. Chyba co nie, robić.
No, budowa silosu będzie, ale też właśnie nie wiem kiedy. No to wiecie, posprzedajemy to wszystko, no to będziemy mieć kasę na silos, żeby wybudować, nie?
Ja pier...
To wiecie. Ty, a to powiem ci, troszkę ci tam zajdzie chyba, Pipciu, nie? Przy tym kopaniu tam. A tam w ogóle...
Słuchaj, ja tak na oko widzę. Czekaj, bo coś tu tutaj za duży dołek wykopali, to nie wiem, jakieś złodzieje byli? Nie wiem, co oni tu robili.
Nie wiem, a na samym końcu się okaże, że niepotrzebnie w ogóle nic kopałeś, że tam nawet nic nie ma. Tak się okaże na samym końcu, coś tak czuję.
Zależy, zależy, zależy.
Bo to jest możliwe, no to słuchaj, pies, ja nie wiem, co tam w ogóle szuka, ja tam nie znam się na tym, nie? Co to pies może tam czuć, ale widzę, że coś było tam ruszane, bo tam było coś kopane jego nogami.
No to wiesz.
<laughs> Kopany nogami.
No wiesz, jak to szukasz, coś tam szukam, nie? Więc wiesz, więc możesz coś tam poszukać, może coś tam akurat znajdziesz, nie? Ja nie mówię, że nie.
Tylko cię... Słuchaj, powiem ci, że fest za dziura za duża tutaj jest. Muszę nosić.
Albo po prostu może jakieś stare szczury zgnite może tam być, bo wiesz, pies tam wszystko znajdzie, jakieś myszy, krety, takie wiesz, duperule. Wiesz, o co chodzi, nie?
Albo... Słuchaj, najlepiej by był, wiesz, taki co do tego masz, do żelastwa ten. Jak to się nazywa?
Jakie żelastwo? Ten łom?
No nie wiesz? Co?
Jaki? Nie, jakie żelastwo?
No to, że pika ci. Do metalu, o. Wykrywacz metalu, o. Już, sorry.
No ale to... No, takie rzeczy to ja nie będę kupował takich rzeczy nawet.
Czego?
No bo szkoda mi pieniędzy na jakąś taką jednorazową akcję, to no pies poszuka jakaś dziura, tam nawet nic nie ma.
Uuu. Ale słuchaj, my mamy tak pieniądze walizkę jeszcze w banku chyba. Nawet nie wiem, czy ta walizka nasza Mietkowski jest pod łóżkiem.
No nie, walizka w domu stoi. No pod kuchnią kurwa to piecowato stoi.
W domu?
Z kaflami.
Ja pierdzielę. Dobra, ja kopię tutaj, zaczynam kopać. Coś tu widać, ale nie za bardzo widać jeszcze. Powiem wam.
Co tam może widać? Ja to jadę rzepak sprzedać, stary, zaraz.
Jedź, zobaczymy.
Ja pakuję tutaj, o, pakuję naszą przyczepę i jadę, ruszam tym. Czy tu zostało się rzepak, czy coś tu nic nie ma?
Ruszaj.
Aha, dobra.
Ile tego było tam dużo?
Dobra, zapalam widzowie, zapalam traktora, Zetora i widzowie ruszam na handel. Mam nadzieję, że troszkę pieniędzy widzowie w dzisiejszym odcinku zarobimy, bo jak nie zarobimy pieniędzy, to nie będzie nowe nabytko, a jak nie będzie nowe nabytko, to będzie dalej bieda i wiecie, trzeba stać w miejscu na tym gospodarstwie, nie? Ale na razie jakoś tak mega nie stoimy, bo kupiliśmy dodatkowe nasze dwa pola, więc dodatkowe hektary żeśmy zakupili i jakoś tam powoli widzowie się rozwijamy, nie? Jak zakupimy oczywiście wszystkie pola, no to będziemy bogaci, wtedy to widzowie kasa będzie, więc będziemy kupować nowe nabytki, traktory takie większe, traktory, nie? Na razie to tak, z 30 prawdopodobnie widzowie pójdzie na handel, 30 znajdę, 30 pójdzie na sprzedaż, czekajcie, bo sprzedaję tego, 5000, tego, jak posprzedajemy widzowie 30 sprzedamy, to kupimy większy traktor, większy od Zetora i powiększamy gospodarstwo.
A kupca masz? U.
Musimy widzowie powiększyć totalnie gospodarstwo, bo jest naprawdę takie małe gospodarstwo, taka mała kucia.
I jeszcze słuchaj, ta trawa, tam trawa zawadza, nie wiem co to trawą, tak? To zaraz jecie, to nawet nie wykosić.
No i tutaj na początku gospodarstwa też mamy taką trawę dużą. Takie grube habety rosną.
Może krowę jakiś kupię, może pastwisko.
No może widzowie chyba, że zakupimy krowę, wiecie, tam z tyłu zrobimy jakieś pastwisko pod tym, pod akumulatorem, wiecie jakie to jest na prąd, nie? Tak jak na koni, to postawimy tego pastucha i może widzowie będzie stało, nie?
Pastuch.
Jakoś tak może zrobimy.
Ty, coś tu widzę, chłopie. Mietkowski, coś tu widzę. Czekaj, jeszcze będzie jedna taczka chyba.
Dobra, ja gaszę Zetora, bo podjechałem. Nie wiem, czy ten rzepak cały tu posprzedawałem, czy jeszcze nie.
Zobacz.
I jup. A, sprzedałem, dobra, czyli tu już nic nie ma. Czyli został nam tak, jęczmień, pszenica Soję żeśmy sprzedali, nie?
Soja sprzedana była wcześniej na live nawet już.
A, i wiarka ogarka była pszenica.
Ta. To pszenicę na razie zostawię.
Dobra, ja tam zobaczę, co tam jest dokładnie, bo ja nawet nie wiem tego, nie sprawdzałem, co tu jest. To jest chyba, czekajcie, bo to opryskiwacz stoi, ja wezmę tędy.
I gleba. Ten taczki nosi.
Tak, widzowie, tutaj mamy pszenicę, więc tam mamy pszenicę, tu mamy pszenicę. Pszenicę chyba, widzowie, na razie zostawimy. W dzisiejszym odcinku nie będziemy pszenicy sprzedawać. Może by troszkę pokosił tutaj pod...
Jo.
Coś stało?
Ale coś odkopałem, chłopie. Wziąłem taczkę jeszcze, to 3 razy taczki wziąłem i coś tu widać już powoli.
Idę sprawdzić.
Co jakiegoś kurwa trupa chyba wykopałem.
Ja, widzowie, Pipciu trupa wykopał zdechłego jakiegoś.
I do końca ruszałem go, bo się boję, bo ja jakiś tutaj, wiesz, robaki chodzą.
Jak to normalnie, widzowie, człowiek, mieliśmy zakopanego człowieka pod lasem.
A potem taką dziurę kopał dużą. Ja pierdolę, taka strana będzie musiał to zgłosić.
Ja, widzowie, normalnie trup leży zdechły.
Może to zgłosić Mietkowski? Kurwa, potem strany nie był.
Ja go chyba żywcem, widzowie, zakopali. Co mam robić, widzowie, z tym teraz?
A zobacz, czy oddycha.
No jak ma sprawić, stary, jak to normalnie całe kiszki mu wyjadło?
A co ty myślisz, że on tu 2 lata już ten?
Nie, to nie jest 2 lata.
Wykopany?
Ja tak widzę, patrz to, bo kości tutaj widać, nie jedzie, ale jeszcze skóra jest, więc to jest jakieś takie
No. Świeże?
3, 4...
4 dni leży?
3, 4 miesiące myślę chyba, widzowie, nie wiem.
Jak? Słuchajcie, kurwa, jakby na gospie robiliśmy tego, nawet nie widzieliśmy, że coś takiego było.
Ale właśnie nie było tego, a teraz mieliśmy psa, pies wysłał pandlinę. Bo tu śmierdziało pod lasem i tutaj wykopałeś, a tu normalnie trup, widzowie, leży jakiś. I co my mamy, widzowie, z tym teraz robić?
Taczki trzeba zapakować, nie wiem, albo zgłosić do no nie wiem, policję.
Widzowie, to na policję, widzowie, zgłosić, co mamy z tym robić teraz?
Najlepiej, żeby to zbadali, co to było naprawdę. Mogą, a kurwa, ślady ja teraz, nie wiem, czy ślady będę widzieć teraz Mietkowski.
Dobra, to co to powiedzieć, że bo śmierdziało tutaj z tyłu i pies tutaj przyszedł i troszkę tutaj opowąchał i tutaj porobił taki tutaj na tego burdelu i wiesz, nie?
No to ty. No, a jako ja będę, jako ten adwokat.
Ja kurde trupa podniosłem, stary!
A nie podnoś go, człowieku, nie ruszaj, bo to ślady będą.
Dobra, czekaj, to ja go tu zostawię. No popchało mi się, no.
Rękawiczki brałeś?
Tak gdzie? A rękawiczki będę ubierał jeszcze.
Ubieraj ich do domu, albo ubierz rękawiczki, bo teraz będziesz te ślady.
Dobra, widzowie, napiszcie mi, widzowie, w komentarzu, co robimy z tą sprawą. Czy tak, czy zakopujemy to znowu, niech sobie leży,
Zgnije, o.
czy z tego, dzwonimy na policję i to, widzowie, rozwiązujemy tę sprawę, nie?
Niż badają to. Co się stanęło.
No, także widzowie, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, stawcie tutaj łapeczkę w górę, 1600 łapek to oczywiście kontynuacja tego odcinka. Napiszcie mi w komentarzu, co robimy z tą sprawą, napiszcie tutaj hashtag nowy.
Dobra.
A oczywiście przypnę serduszko, zostawcie suba, bo jeżeli chcecie być pozdrowieni, to wystarczy zostawić suba. Na kanale oczywiście publicznego, zapraszam na szwagry Pipcia, na Instagrama, dzisiaj z nami był Pipciu.
No cześć, zobaczenia następnego odcinka. Cześć.
Także trzymajcie się do kolejnego materiału, siema.